Witam wszystkich, ja też witam wszystkich, witam Was kochane, fajnie, że jesteście. I wzmacniamy pośladek. O, pani Izabela, pani Izabela, pani Izabelo, jakbyś się do mnie odezwała na Facebooku, dobrze? To ja bym ci przekazała te nagrody. Właśnie, półmetek mamy za sobą, brawo, brawo, już bliżej, bliżej końca niż dalej, nie? Super, jak to leci. Dobra, no to co, to jedziemy. I jak zawsze taka krótka, krótka rozgrzewka, czyli takie łatwiejsze troszkę ćwiczenia na początek. Zróbmy sobie tak, zepnij pośladek, zepnij brzuch i unoś raz jedną nogę w górę, raz drugą. Dzisiaj przygotowałam dla Was coś specjalnego, czyli jedno ćwiczenie turbo. I tak jeszcze cztery razy, trzy, dwa i jeden. A teraz zróbmy parę takich rozgrzewkowych przysiadów, czyli stań sobie z nogami troszkę szerzej niż na szerokość bioder. Dalej tutaj poślad spięty, brzuch spięty i zrób dziesięć takich przysiadów. I tak, ciężar ciała jest na piętach, cały czas brzuch spięty, plecy wyprostowane. I zróbmy jeszcze siedem takich przysiadów. Sześć. I teraz jeszcze możesz dodać taki ruch, ruch hip hinge, czyli takie mocne spinanie pośladka w górze. Nie? Czyli tutaj i spinasz pośladek jeszcze. Trzy, dwa i jeden. A teraz populsuj w dole dziesięć razy puls i jedziemy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, dalej plecy proste, cztery, trzy, dwa i brawo, i brawo. A teraz połóżmy się na boku i znowu pozycja muszli, czyli unieś stopy i odklejaj od siebie kolana dziesięć razy. dziesięć, dziewięć, Trzy i jeszcze sześć, pięć, dokładnie, znowu średni, cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz populsuj w górze też dziesięć razy. Raz, dwa. Tutaj plecy proste, szyja wyciągnięta. Osiem, dziewięć i dziesięć. Super. Połóżmy się teraz jeszcze niżej. I teraz tak, tutaj połóż się, e, podeprzyj się na ręce i unieś jedną nogę, dołóż drugą i opuść. I znowu jedna, dokładasz i opuszczasz. Hop. I trzy. Mhm. Super. Pięć, dwa, dwa, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Populsuj nogami w górze, też dziesiątka. Raz, dwa. I tutaj pracuję też troszkę skośne, jak pewnie czujecie, dlatego że w tych ćwiczeniach na samym początku powinno się też wzmacniać gorset mięśniowy, nie? Czyli te mięśnie głębokie. To samo zróbmy na drugą. I znowu ułóż się tutaj na boku i unieś raz jedną, dołóż drugą, opuść i opuść. Muszę uważać na kwiatka. Oj, tak już biedny. Trzy, cztery, jedziemy, pięć. Możecie być z siebie dumne, już czwarty dzień ćwiczycie codziennie. Siedem, szacun, osiem, dziewięć i znowu zamień na pulsowanie dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć i dziesięć. Super. No i muszelka. Muszelka, czyli unieś nogi i odklejaj. Jeden, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć i pulsuj w górze. Dajemy dziesięć razy. Raz, dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć i brawo. Dobra, a teraz jedziemy stricte z pośladkowym wielkim, czyli przejdźmy do klęku podpartego, tutaj mocny brzuch, wyciągnij jedną nogę, stopa jest na razie zadarta i klasyka fitnessu, unoś nogę do góry i na dół, do góry i cztery. No właśnie i znowu ten ruch jest tutaj w pośladku, jak najmniej pracuj odcinkiem lędźwiowym. Trzy, osiem, dziesięć. Pulsuj, jedziemy dwadzieścia razy. Raz, dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Uważaj na plecy, nie pogłębiaj tutaj odcinka lędźwiowego. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. To samo zróbmy na drugą. Wyciągnij nogę i jedź. Jeden do dziesięciu. Dwa, cztery. Dokładnie. Staraj się tak zatrzymać na sekundę, dwie, żeby wyczuć ten pośladek. Też z treningu na trening też powinnyście y, mieć takie większe, lepsze wyczucie tego pośladka. Jeszcze siedem, dalej spięty brzuch, osiem, dziewięć, ok, dwadzieścia razy i raz, dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, dobra, jeszcze dziesiąteczka. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i brawo, brawo. Dobra, great. Dobra, kochane, jedziemy z turbo, jedziemy z turbo, czyli przez trzydzieści sekund tutaj cofnij jedną nogę. Staraj się, żeby kolano się nie poruszało i dociągaj kolano do klatki piersiowej. I teraz tak, jeżeli możesz, to jeszcze dołóż skoki. A jeżeli nie możesz, to poruszasz tą nogą ym, do góry, na dół i tutaj czujesz obciążenie na tylnej stronie uda, ewentualnie też tutaj z przodu. Jeszcze troszkę.
Jeszcze dziesięć sekund. Proste plecy, spięty brzuch. Jeżeli możesz, to wyskakujesz. Trzy, dwa, jeden i brawo. Great. Pięknie. I to samo druga strona. Dobra, nie mogę. I jedziemy, i jedziemy, i jedziemy. Dobrze. Znowu tutaj spięty brzuch, proste plecy. Jedziesz jeszcze troszkę, jeszcze dwadzieścia sekund. Ok, uwaga, dołóż wyskoki. I jedziemy wyskok. Dobrze. Jeszcze troszkę. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Nice. Pięknie. O, kogo ja tutaj widzę? Dobra, kochani. Znowu. Jeszcze raz sobie zejdźmy na podłoże.
To będzie dzwonił, mam telefon.
Ponownie
Mam telefon przy sobie.
układamy się jak na plaży. Już się przygotowywujemy. I odklej stopy. I dziesięć razy otwieraj miednicę. Jeden, dwa, trzy i sześć, siedem, osiem. Mhm. I uwaga, puls, tym razem dwadzieścia razy. Raz, dwa, pięć, sześć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Brawo! Druga strona to samo. Ja już bez gorsetu, bez skośnych brzucha. Lecimy z ujędrnieniem pośladka. Znowu to znowu położyłam się troszkę wyżej. Trzy. Do góry jest wydech. Pięć, sześć, siedem. Słuchajcie, ja już czuję ten pośladek. Mam nadzieję, że wy też.
dziewięć i dziesięć i pulsuj. Pośladek to jest taka partia mięśniowa, która wymaga dosyć sporej stymulacji. Dosyć sporej stymulacji. Ona jest jedną z największych, najmocniejszych partii mięśniowych w naszym organizmie. Tutaj musi być dosyć mocno. Poślad może dużo znieść. I jeszcze troszkę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo. No to co? Znowu klasyka. Znowu w klęku podpartym. Teraz będzie mała zmiana na tym ćwiczeniu. Połóżmy przedramiona, brzuch spięty, wyciągnij nogę i góra. Mhm. Cztery, osiem, dziewięć i dziesięć. A teraz zrób takie obciągnięte palce i zrób krążenia. dziesięć w jedną, dziesięć w drugą. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I w drugą stronę. Raz, dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Jeszcze populsujmy. Raz, dwa, stopa zadarta. Siedem, osiem. Brawo. To samo druga strona, to samo druga strona. I jeden, dwa. O właśnie. Pamiętaj, żeby tutaj nie nadrabiać plecami. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. Jedziemy z krążeniami, kółeczka. Raz, dwa, muszę uważać na kolejnego kwiatka. Pięć, sześć, siedem, osiem. I w drugą, w drugą stronę. Sześć, siedem, osiem. Dobrze. Pulsowanie. Dziesięć, dziewięć, osiem, cztery, trzy, dwa. Brawo, brawo. I jeszcze chwilka rozciągania, chwilka rozciągania, czyli połóżmy się na plecach. Jedną nogę połóż tutaj na udzie, drugą unieś w górę, włóż ręce i napieraj kolanem na kostkę. I tak jeszcze przez dziesięć sekund. Dziewięć, Cztery, trzy, dwa, brawo. I to samo druga. Napieramy. Mhm. I jeszcze chwilkę, jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo! Brawo! Brawo. Dziękuję bardzo. Pięknie to zrobiliśmy. Pięknie to zrobiliśmy. Dobra, jedziemy z losowaniem nagród. Uwaga, maszyna, maszyna losująca. A jak wy się w ogóle czujecie po tym treningu? O, ogień, je! Yeah. <laughs> Idzie serduszko, idzie serduszko. Cieszę się, cieszę się bardzo. Dobrze, zobaczmy, ile nas na uczestników. Dobra. I losujemy. Mhm. Hmm. Uwaga, uwaga. I y, dzisiaj wylosowałam numerek pięć i liczymy. Raz, beze mnie, beze mnie. Liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, Karolina, tylko że Karolina już, Karolina już była, z tego co mi się wydaje, prawda, Karolino? Dobra. Mhm. O, nie mam już zakwasów, które były po pierwszym dniu. Czyli już ten organizm się adaptuje. Ale jak widzicie, już teraz troszkę są te ćwiczenia mocniejsze i mam nadzieję, że będą jeszcze mocniejsze, więc cały czas ta stymulacja będzie. Tak, tak, losuj dalej, dobra. To losujemy jeszcze raz. Numer cztery. Ania. Pani z napisem, e, pani Ania. <laughs> Także Aniu, bardzo proszę, odezwij się do mnie na e, Messengerze i kochane, gratuluję jeszcze raz, że tak działacie pięknie i spotykamy się jutro.